Dlatego też je, święty Jan Paweł drugi nosił szkaplerz od dzieciństwa. Jako młody chłopak, jedyny z całej grupy, przyjął szkaplerz z rąk ojca Sylwestra w klasztorze karmelitów bosych na Górce w Wadowicach. I temu szkaplerzowi pozostał wierny. Przyjął świadomie, przyjął świad- dobrowolnie i poświęcił swoje życie w dzieciństwie. Po latach, jako papież już, powie do młodzieży w Rzymie: Dziewica Karmelu bardzo mi pomagała w młodym wieku, kiedy byłem tak jak wy, młody. Pomogła mi odnaleźć łaskę mego wieku i moje powołanie. Otoczyła mnie macierzyńską troską, przyodziała mnie w sensie duchowym łaską Boga i wspomagała mnie w noszeniu tej szaty zawsze białej.